Więc <clears throat> to jest moja papuga i ona pierwszy raz zobaczy... Jezus. Pierwszy raz zobaczy śnieg. Chyba. No. To on? <laughs> On nie wie, co się dzieje. O, to on. Jezu, to ty... Stań normalnie, Jezu. <laughs> Boże, ale biedny, on spada. Nie. O, śnieg. Śniegu się chyba przestraszył. <laughs> Więc to jest moja druga papuga i ona sama wyszła, ona wychodzi za, za nim. On gdzieś tam jest, nie wiem. I ona za nim wyszła, bo on wyszedł. I ona wyszła też. I zobaczmy jej reakcję. Z... Jezu! I patrzcie, co ona robi. Ona, ona nie patrzy tam? Ona nie patrzy nawet. Patrzy na to. Halo. Patrzcie, co ona... Nawet nie patrzy na śnieg. Aha. Zobaczcie, ona sobie wchodzi po prostu po nim. <laughs> Ale biedny. Jezus. Zobaczcie, ona się trzyma. Ale biedny. No ale... Jezus, ale biedactwo. Niunio. Moje biedne. No i sobie patrzą, sobie jakieś zdjęcia może. Hejka, to więc tak, to jest kontynuacja. Kontynuuję ten vlog, więc otworzę kalendarz i to też jest naprawdę... I tak będę otwierać, żeby wiecie, żeby to było jako takie otwieranie, żeby było poczuć nastrój otwierania. E, tutaj jest trzy. Wiecie, kalendarz, jakby to jest niepotrzebne w ogóle, ale... I tutaj jest jakaś gwiazda, tak. Gwiazda. No, um, i chciałam powiedzieć, tak, pierwszy raz dzisiaj padało, znaczy um, śnieg padał, jakby ostatnim razem było to w styczniu i moje papugi pierwszy raz właśnie widziały śnieg, bo ono ja w styczniu nie miałam, dwudziestego stycznia, ale wtedy chyba śniegu nie było e, już, albo był, tylko że e, jakby nie mogłam ich wtedy wyciągać, to jak miałam dać do je, te, te nie będę przy całej klatki brać, żeby pokazać im śnieg, no. I tak, jeszcze muszę zadania trochę zrobić i y, chyba za tydzień, w następnym tygodniu idziemy do szkoły już. I to będzie bardzo głupie, bo będę musiała cały czas maski nosić, normalnie cały dzień. I myślicie, że mi się tak chce? Ym, Nie chce mi się w ogóle iść do tej szkoły, jeszcze te maski. Ale sobie jeszcze pogram, to jest taka rutyna. I sobie jeszcze coś zjem, bo też nie jadłam jeszcze dzisiaj jakiegoś takiego normalnego śniadania. Więc sobie zjem. Zobaczcie, omega. Omega, ale słodziutkie. On się mył, a potem ona tak dała głowę do niego, bo zobaczyła, że on tak do niej trochę. I takie przytulają się, ale piękne. I taka kulką jest taką. O Jezus. Ale słodziusie. Okej, to tyle z tego vloga i właśnie dokończyłam biologię. Nawet nie wiem, czy to dobrze zrobiłam. Ale jest jakaś zerowa godzina. Znaczy dwunasta w nocy. I moje papugi tam już śpią, śpią prawie. Okej, więc tak, po prostu się żegnam, pa.